Dzień dobry. Nazywam się Jan Suzin. Chciałbym Cię zaprosić do udziału w Wielkiej Loterii Przeglądu Reader's Digest. Do tej pory w 5 edycjach loterii wygrało już ponad 2300 osób, które podzieliły się prawie milionem nowych złotych. W zeszłym roku z zaproszenia do udziału w loterii skorzystała pani Barbara Pijar ze Złotoryi. Odesłała odpowiedź i wygrała główną nagrodę 100 tysięcy złotych. W ten sam sposób postąpiły wcześniej panie Krystyna Gliwa, Stanisława Chełmi i Halina Raspara. Im także dopisało szczęście i wygrały po 100 tysięcy złotych. Dziś zaproszenie kieruję do ciebie. Pewnie myślisz, ja i tak nie wygram. Dlaczego jednak nie spróbować? Tak jak pani Pijar, pani Gliwa oraz setki innych zwycięzców Wielkiej Loterii Przeglądu Reader's Digest. Dlaczego nie wziąć udziału w losowaniu nagród o łącznej wartości 600 tysięcy złotych? Taka okazja może się już nie powtórzyć, a poza tym uczestnictwo w loterii nic nie kosztuje. Aby wziąć udział w losowaniu 1005 nagród, w tym także nagrody głównej, która wynosi 150 tysięcy złotych, wystarczy odesłać załączony certyfikat. Jeśli mogę coś podpowiedzieć, to radzę jak najszybciej odesłać odpowiedź w kopercie tak. Weźmiesz wówczas udział także w losowaniu atrakcyjnej nagrody specjalnej, ale o tym za chwilę. Masz za sobą już 2 z 3 etapów loterii. Pierwszy etap polegał na wybraniu nazwisk uczestników, drugi na wystawieniu dokumentów udziału. Ponieważ załączony certyfikat wystawiony jest na twoje nazwisko, tylko ty masz prawo z niego skorzystać. Przed tobą jeszcze jeden bardzo ważny etap – losowanie nagród. By wziąć w nim udział, należy jak najszybciej odesłać certyfikat. W ten sposób nie stracisz okazji wygrania 150 tysięcy złotych. A teraz, zgodnie z obietnicą, powiem coś więcej o nagrodzie specjalnej, którą możesz wygrać, odpowiadając na naszą propozycję tak.
W załączonych dokumentach znajduje się numerowany kluczyk. Oderwij go proszę od czerwonej karty. Następnie sięgnij po kopertę zwrotną z napisem tak. Pod zdjęciami samochodów Fiat, DU i Ford znajdziesz trzy zdrapki. Gdy zdrapiesz je kluczykiem, spod farby wyłonią się numery. Odszukaj wśród nich numer kluczyka. Odpowiadający mu samochód jest nagrodą specjalną, losowaną wyłącznie wśród osób, które odeślą odpowiedź tak w ciągu 7 dni. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w losowaniu nagród.